Świetny
To fajna zabawa na plaży. Okej.
Halo, jesteście gotowi na niespodziankę?
Tak!
Mali robótkowicze nie wiedzą, co za chwilę się wydarzy. Hej wszystkim, miło was widzieć! No, cześć! Uwaga, chcecie wziąć udział w podwodnej przygodzie?
Tak.
Ja też!
What a good idea!
I've got a big idea.
What?
We should make a really big underwater sea picture.
Wspaniale!
Gotowi?
Gosiu, Michale, Kasiu, Bruno i Zosiu, zróbmy to!
Co jest na obrazku?
Uwaga, kochani! Teraz będziemy robić podwodny obraz. Co powinno się na nim znaleźć?
Rybka.
Racja. Jakiego koloru będzie ta rybka?
Obraz.
Czerwonego.
Czerwonego.
A picture.
Szmatki! Dobry pomysł. I gąbka. Dobrze, łapcie.
Łap guli guli.
Więc z tego będzie piach. A z czego zrobimy wodorosty? O, to pasuje. A to będzie morze. Tak, wspaniale.
Futo.
Wygląda na to, że możemy zaczynać. No to zaczynamy.
Weźmy przybory.
Najpierw zrobimy rybkę.
Get what you need to make.
Moja ryba będzie z paski.
Tak jak moje, o tu. Like mine here.
Zrobię mojej rybie płetwy.
Tak jak moje. Tak jak płetwy. Płetwy jak
Zrobię rybce usta.
Tak jak moje.
Rybce oczy.
Tak jak moje oczy.
Zrobię powieki.
Moje usta i oczy.
Zróbmy dno morskie, malując koralowce.
I z...
Świetnie się bawimy, robiąc ogromny podwodny obraz. Dołączcie do nas i zróbcie coś, co żyje pod wodą.
Gotowi?
Spróbujcie zrobić fantastyczną rybę z butelki.
Blup, blup.
Zróbcie i bawcie się nią. Aby zrobić rybkę, potrzebna nam będzie czysta plastikowa butelka, klej, nożyczki, papier, pisak i sznurek.
Jest, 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 jest.
Potnijcie papierowy talerz na 4 kawałki. O tak. Przyklejcie je na korpus rybki taśmą klejącą.
Uważaj na palce. O tak.
Upewnijcie się, że talerz jest przyklejony po dwóch stronach.
O tu. Teraz malujemy.
Teraz przyjcie kawałki papieru
Albo bibuły.
i zostawcie, aby wyschły.
Dobrze.
Zgniećcie białą chusteczkę w kulkę i narysujcie na niej oko czarnym pisakiem.
To jest!
Teraz naklejcie waszym rybom oczy.
Tak, i mojej rybce.
Przywiążcie sznurek do rączki i macie gotową wspaniałą rybkę, którą można powiesić. Co za świetny sposób na zrobienie rybki.
Sypialnia!
Ale sprawdźmy, jak idzie tworzenie podwodnego dzieła sztuki. Ha, świetnie, kochani, teraz zróbmy piasek.
Sand.
Już i rośliny. Super. Rozłóżmy wszystko. Wspaniale.
To make sand.
A teraz morze.
Ahoy, me hearties. Nice fish. Nice kiss.
Prawda, że fantastyczna robota? Zrobione!
Cześć, rybki. Fajne rybki.
Ha, rewelacja! Aż chce się tam popływać!
Tak.
Panie Robótko, czas na nas!